Kurs Cudów, Rozdział 22. Zbawienie i święty związek. Wstęp. Miejże litość nad sobą ty, któryś tak długo był zniewolony. Radujcie się wy, których Bóg złączył, którzyście się razem zeszli i którzy nie musicie już dłużej patrzeć na grzech osobno. Żadni dwaj nie mogą patrzeć na grzech razem, bo nigdy nie mogliby go widzieć w tym samym miejscu i czasie. Grzech jest ściśle indywidualnym postrzeganiem widzianym w tym drugim, a w który jednak każdy wierzy jako w posiadany w sobie. I każdy zdaje się popełniać inny błąd, i to taki, którego ten drugi zrozumieć nie może. Bracie, on jest ten sam, popełniany przez tego samego i w ten sam sposób przebaczany temu, który go popełnił. Świętość twojego związku przebacza tobie i twemu bratu, odczyniając skutki tego, w co obaj wierzyliście i w co widzieliście. A wraz z ich przeminięciem mija potrzeba grzechu. Któż ma potrzebę grzechu? Jedynie samotni i sami, którzy widzą swych braci jako różnych od siebie. Ta właśnie różnica widziana, lecz nierzeczywista, sprawia, że potrzeba grzechu nierzeczywistego, lecz widzianego wydaje się uzasadniona. I to wszystko byłoby rzeczywiste, gdyby grzech istniał. Bezbożny związek jest bowiem oparty na różnicach, dzięki którym każdy myśli, że ten drugi ma to, czego on nie ma. Schodzą się razem po to, by każdy z nich dopełnił siebie samego i ograbił drugiego. Zostają dopóty, dopóki nie pomyślą, że nie pozostało nic do skradzenia, po czym idą dalej. I tak wędrują przez świat obcych, niepodobnych do nich, żyjących być może z ich ciałami pod wspólnym dachem, który nie chroni ani jednego, ani drugiego, w tym samym pokoju, a mimo to odlegli o światy. Święty związek zaczyna od innej przesłanki. Każdy spojrzał do wnętrza i nie ujrzał braku. Przyjmując swoje spełnienie, szerzy je poprzez łączenie się z tym drugim tak samo całym jak on. Nie widzi różnicy między tym ja, bo różnice pochodzą jedynie od ciała. Nie spogląda zatem na nic, co chciałby wziąć. Nie zaprzecza własnej rzeczywistości, ponieważ ona jest prawdą. Stoi tuż pod samym niebem, wystarczająco blisko, by nie powrócić na ziemię. Związek ten bowiem ma świętość nieba. Jak daleko od domu może być związek tak podobny do nieba?
Pomyśl, czego święty związek może nauczyć. W nim odczyniona jest wiara w różnicę. W nim wiara w różnicę zmienia się w wiarę w jednakowość. I w nim widok różnic przeobrażany jest w wizję. Teraz rozum może powieść ciebie i twego brata do logicznej konkluzji o waszym zjednoczeniu. Ono musi się szerzyć tak, jak ty się rozszerzyłeś, gdy ty i on się połączyliście. Musi sięgać poza siebie, tak jak ty sięgnąłeś poza ciało, by pozwolić połączyć się sobie i swojemu bratu. A teraz jednakowość, którą ujrzałeś, rozszerza się i w końcu usuwa wszelkie poczucie różnic, tak, że jednakowość znajdująca się pod nimi wszystkimi staje się widoczna. Tu jest złoty krąg, w którym rozpoznajesz Syna Bożego. Albowiem to, co rodzi się w świętym związku, nigdy nie może się skończyć.